I to jest nowa seria na moim kanale. Dobra. Co ja miałem mówić? Że to jest nowa seria. Co ja zrobiłem właśnie w tej chwili? Jasmine. Jack Smith. Ogólnie. I niedługo też się pojawi nowa seria. Nie powiem jaka, nie powiem skąd, co. Ale moim zdaniem też mi się będzie podobać. I tutaj chodzi, żeby robić bronię, a potem walczyć z jakimiś kosmitami. Ale ciepły. Ble. Ciepła woda. Co? Ciepła Coca-Cola, serio. Siedzę obok laptopa, że tu jest taki podmuch, to dlatego takie hałasy na moich odcinkach są. Siedzę, a tu taki podmuch ciepły i mi ogrzał kole. Co ja tu miałem? Uj, jej, jej, jej. O kurde. Ale mi pięknie mieczyk wyszedł. Wiem, że to ja sam go nie robię. I pełne skupienie w... Jak to się nazywa? W... Co to jest? Czekaj. Stuku, puku, dzyń, dzyń. Stukanie ten. Pełne skupienie w stukanie miecza. Co? He. He. Aksamit! Aksamitnie, tak, aksamitnie, nowe słowo. Ło, 100, 199, no i kto podskoczy, kto kozak, kto kozak, no. Biorę na klatę wszystko, jak mężczyzna. <laughs> To, co ja robię ze swoim życiem? Tak, tak szczęśliwe, co ja robię ze swoim życiem? <laughs> A właśnie. Ogłoszenie parafialne. Nie wiem, jakie to miało być ogłoszenie. Aha. No to tak. Jeśli oddychacie, dajcie suba. Jeśli żyjecie, to dajcie lajka. Okej, muszę sam sobie dać suba i lajka. No wiem, że mi ten miecz źle wyszedł. No to... O, 100, 100 i 83. Coś się nie podoba chamie? Cham. Świnia.
Co ten trzyma tak młotek ten i chce go i się na niego patrzy. Nie patrzy na niego, wiem, że chcesz go zabić tym młotkiem. Walnąłbyś go w czachę, nie? Ja też. Ogłoszenie parafialne. Wypad z kościoła. Co to było? Coś. Ej, no, nie ma już. Aha. No, muszę wam się do czegoś przyznać. Moje rzeczy osobiste to są tak, że niedługo mamy walentynki klasowe i nie mam co przynieść. Hop. Ups. Ja wam tak na koniec, nie? Perfekt! Jak ja to tak od... No, kolejny perfekt serii. No i good, dobra, może być. Tak, ja zbieram 100, 195, no tak to się robi, kurde. Patrzcie, ile hajsu, nie wiem, jak to się trzyma na sobie, ale patrzcie. Co on zrobił? Jak on to zrobił? Kurde, skubanie. <laughs> Co to jest? Nietoperz? Nietopero? Nietopero. Ja teraz mogę sobie odpocząć, napić się coli. Ciepłej. Co to było? Jego czacha się wydłużyła. Aż wyplułem kolę. Jestem cały mokry, nie. Kurde. A propos, nie wiem, czy słyszeliście na tym jednym z odcinków, czyli Lulo Pack, prawie się zeżygałem na odcinku. Nie wiem, czy słyszeliście takie, bo kurde, byłem chory, nie? I prawie bym wymiotował. Co ten pies się tak patrzy, co? No co to jest? Co tu kapie z rury? Ło, u, ło, łuk, jej. Nikt by tego nie wynalazł. O, co to nef? Łuk. Ej. O kurde, muszę to zrobić, spoko. Spadać. Back to game. Back. Back to game. Back. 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 Blablabla. Nie, ja tego nie robię. Tu coś mam? Nic, nic, nie, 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 nie. Czekajcie, muszę policzyć. Nie starczy mi, to nie robię takiego łuku. Back. Backłem se. Tak, se backłem.
Back, back, back. Back, back, back. Po co ja wyszedłem i... Nie schrzanić tego, nie zwalić tego, nie zwalić. Okej, nie zwaliłem. Czyli według moich obliczeń powinno zostać mało. Nie. Mało tego czegoś, z czego ja to teraz wykuwam. To nie jest złoto. To jest... Kurde, nie wiem. Bak. I kolejny miecz wypadł, ja cię nie lubię. Nałożę to. Perfekt. Dobra. Co? Aksamitnie, spoko. Co to było gnoju? Nie wiem, dobra. 100, 197, no może być. Mieczyk znów robię. Nie stać mnie na inny. Jestem biedny. <laughs> Okej, z zamkniętymi oczami. Czekaj, gdzieś tu powinno być. Okej, już otworzyłem. Tak naprawdę to nie było z zamkniętymi. Kurde, przypominają mi się bajki robotów. Ło. Kurde, teraz na poczekaniu sobie wymyśliłem takie głupie przywitanie. Elo, elo, podstawa 6-0. Piękne, nie? Piękne przywitanie. No, dzięki. 100, 197 tam chyba było. Najgorsze jest naciąganie łuku, co za chwilę się przekonacie o tym. Naciąganie łuku. No widzicie, jakie to chamskie jest. O, idealnie. Nie, to robię lepszą, co ty gościu. I znów lepszą. I widzicie, tak to się powinno robić. Znów się napiję coli, bo idziemy na wojnę. Ej, a może się da jakoś potwory przekupić, żeby no, dały nam fory, coś. Nie da się. No i znów ten debil, no. I teraz głową ciska, no Jezus. Jeszcze głupsze. A co to jest? O ty fuck. Ty chamie, ty.
A widzicie, ja to wygram, ja mówię wam, ja to wygram. Łatwo. Łatwiutko. <laughs> Kolce z dupy wyskoczyły. Bez obrazy dla kanału z dupy. No i to wygram bez problemu. Bez taki kitowy do dupy, z dupy, dupy, do dupy, kanał z dupy. Tak, dziwna nazwa. Pewnie dupowe filmiki tam są. Nie wiem, nie oglądałem nigdy. No i za chwilę mi się miecz. O, wygrałem, proszę państwa. Czas na moją nagrodę. Skrzynka. Otwórz się. Jej. Znów pies się. No i znów jakaś pizzeria, kurde. Nie będę już tego mówił. O, armatka. Paintball będzie. Paintball będzie. <laughs> Co to za kaczka jakaś? Kaczka, kurde. Hello! I tyle umiem przeczytać. No elo gościu, co tu sprzedajesz? Co mnie tu interesuje? A, Rose to są strzały. Nie interesuje mnie. Dobra, siema, siema gościu, siema, siema. Kogo tu mamy? Musimy kolejny dupny łuk skraftować. Ile mam? 25, to mnie stać. Su tu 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 su tu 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 tu. Su tu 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 su tu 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 tu. Pipio. Elo, kto tam przyszedł? Kolejny gość jakiś. I naciągamy. Czu, czu, czu. I naciągnięty. Tutaj trochę nie da się poprawić. Tu tak, tu tak, na maksa. A wiecie, że Max to żeńskie imię? Ja nie wiedziałem. Ja nie wiedziałem, serio. Max. No, w Goofym było inaczej. Max, Maksiu, Max, Maksiu. O, patrzcie, jak pięknie motyl i trójząb idealnie. Co, nie podobał się? To wypadł. Jak się nie podobał, to wypadł. Ja tu nie będę, kurde, haruję. Sorry. Haruję jak wół, a tobie się jeszcze nie podoba? Kurde, nie było na 100%, nie? Nie? <laughs> No to wypadł. Ej, no kiedy czas minie? Nie dzwonił dzwonek? Mój w telefonie? O, 18 sekund, dobra. Screenshot.
Kilka minut jeszcze, ziomeczka. No pięknie, no musicie, no. 100, 100, 100, tak jest! Będziesz moim honorowym gościem. Sru, tu, tu, tu. Ale ja tu haruję, ale tu gorąco, o kurwa. Kurde. Jak się coś nie będzie podobać, to będziesz musiał wyjść niestety. A ja tu haruję. Proszę bardzo. A ty jeszcze będziesz się tu skarżył, co? Perfekt. Tak krzywo. <laughs> Spoko, finish. Elo. Ej, 198 i 97, no to może być. Dobra, i czeka nasz ostateczna. Czeka nasz. Nasz czeka. Tak. Jaj. <laughs> Ło, muszę to użyć. Ło, kurde. Nie, ja to wygram, kurde. Tu będzie spoko. Won mnie stąd. Go, go, Power Ranger. Lalalala. I dupy, dupy. Giń. Hamidlo poczwaro jedna ty. Szybciej mi się kamyku jeden ładuj, no. Ojejku, jejku, tam jakiś Spiderman czeka. Spider Parker. Kurde, jak to się nazywało? Spider Parker, tak, kurde. Spider Parker, kurde. No tak, nikt by się nie domyślił, że jest Spidermanem. Nie, nie, no spoko. Rozwalę cię skrzynię za pomocą. O kurde, całe HP, będzie potężna walka, a może nie. Dobra, ziom... O kurwa. Jakiś pies z wywalonym jęzorem, dobra. Więc ziomeczki, to by było na tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia i szczególnie do kolejnego odcinka. Więc trzymajcie się i nara.